Medycyna jest bardzo podobna, ludzka i weterynaryjna, więc tutaj uzupełniamy te potrzeby medyczne akurat pielgrzymów, e, którzy na dwóch nóżkach się poruszają. Także to jest wsparcie. No, jeżeli trzeba, to staramy się być na miejscu i, i działać.
Zrobiły się odciski, <laughs> więc trzeba ich podleczyć, żeby dalej pielgrzymkować. <laughs> Służba medyczna bardzo dużo mi pomogła, bardzo dużo. Na pierwszym, y, poprzednim etapie, y, także mogłam cały etap przejść i sądzę, że po dzisiejszym też dojdę. Bardzo miła służba, pomocna, także jestem bardzo zadowolona, więc każdemu polecam. <laughs> Ale żeby jak najmniej było <laughs> odcisków takich, jakich ja mam.
Poprawione zostały odciski, pęcherze, bo się porobiły. Ale to już od wczoraj wieczorem tak mi się porobiły właśnie i dzisiaj już zaopatrzenie bardzo dobrze, bracia tu nas opatrzyli, <laughs> patrują, także mamy dobrze. Mam, mamy służbę, która nas pielęgnuje tu. No ciężko jest, ale dajemy radę. Idziemy do Matki Bożej przecież, to musimy dać radę, prawda?
Pielgrzymka wróciła do normy i kontuzje wróciły do normy, czyli najbardziej te takie typowe dla piechurów, dla pielgrzymów, czyli wszelkie jakieś urazy związane z stopami. Powolutku zaczynają się urazy związane z układem kostno-stawowym, mięśniowym, przeciążenia. No i oprócz tego takie typowe dla grupy ludzi, czyli jakieś osłabnięcia, jakieś zawroty głowy, niedyspozycje pokarmowe pojedyncze, także tego typu zdarzenia.
Wczoraj wytężyłam bardzo stopy, szczególnie lewą. Przekuwałam sobie sama, ale to nie dało, po, po prostu nie dałam rady sama. I do punktu pielęgniarskiego, a dzisiaj na zmianę opatrunku i bardzo jestem z tego zadowolona. Służba jest profesjonalna, taka, że po prostu lepiej nie mówić. I ulgę poczułam i mogę iść dalej. Oby Bóg ich miał w swojej opiece, będę się modlić ja duchowo w drodze. Idzie się, dobrze się idzie, idzie się, idzie. <laughs> Także już po tej dwóch latach przerwy, bo to była sztafeta, to troszkę tak jest, tak człowiek się wdraża, ale dobrze jest. Dobrze, ludzie życzliwi, przyjmują, ofiarowują swój dom, gościnę, częstują nas, wspierają nas słowem, także jesteśmy umocnieni i możemy iść dalej. Dostajemy takiego powera od ludzi, którzy nie idą, Także i, i, i prosimy ich, bo to jest taka wspólnota. I, i, i księży mamy wspaniałych, duszpasterzy, że nie nudzimy się w grupie. Oprócz tej modlitewnej, takiej refleksyjnej, to mamy i radość. Młodych jest, młodzi nas ponoszą, są naszym takim wsparciem, bo my starsi to tak trochę już, ale ta młodzież to jest wspaniała.
Jest cieplutko, a te, za to chyba od dzisiaj mamy mieć idealną pogodę do wędrówki, bo praktycznie bez deszczu do samej Częstochowy w temperaturze od dwudziestu czterech do dwudziestu sześciu stopni z lekkim wiatrem. Myślę przede wszystkim zawsze zdrowy rozsądek. Chronimy się od słońca, bo tego słońca ma nie brakować. Głowy, nakrycia głowy, wszelkie odkryte części ciała też chronimy albo filtrami, jeżeli ktoś się bardzo chce opalać, mocnymi, albo okryciami jakimiś delikatnymi. To jest, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, jeżeli chodzi o poruszanie się, żeby nie przeciążać w miarę, w miarę możliwości rozsądku, poruszać się, nie podbiegać, nie przebiegać, tego typu rzeczy, bo to są takie sytuacje urazogenne, szczególnie dla tych, którzy, którzy nie są przyzwyczajeni do jakiegoś takiego nadmiernego wysiłku i ruchu. Bo nawodnienie jest chyba podstawową sprawą i jeżeli ono dochodzi do odwodnienia, to generuje nam wszystkie kontuzje, nawet te związane z układem ruchu, typu ścięgna, mięśnie, torebki ścięgniste, zapalenia, tego typu rzeczy.